Ja jako skromny magister będę otwierał uniwersytet, ale bardzo się cieszę, że ta sala jest tak wypełniona. Niestety musieliśmy kilku osobom odmówić przyjęcia do naszego uniwersytetu, także bardzo się cieszę, że ten nasz pomysł, ten projekt spotkał się z tak dużym zainteresowaniem.
W Wadowickim Centrum Kultury rozpoczął działalność Wadowicki Uniwersytet Dzieci. W inauguracji roku akademickiego udział wzięło 100 dzieci w wieku od 6 do 13 lat. Oczywiście na sali teatralnej byli też ich dumni rodzice. Wykłady prowadzone będą przez pracowników naukowych Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, a dotyczyć będą poznawania świata w sposób aktywny i badawczy.
Dzisiaj na sali jest z nami przedstawiciel Uniwersytetu Pedagogicznego. Pan rektor zapowiedział, że będzie na zakończenie, natomiast koordynatorem z ramienia Uniwersytetu Pedagogicznego jest pani profesor Kinga Łapot-Dzierwa. Bardzo prosimy tutaj do nas na scenę. I jest z nami również, bardzo proszę na scenę, panią burmistrz Ewę Filipiak.
No, Szanowni Państwo, ja tylko mogę Wam pogratulować, że skorzystaliście z oferty Wadowickiego Centrum Kultury i Uniwersytetu Pedagogicznego, że u nas w Wadowicach będzie rozpoczynać się działalność, inauguracja, można powiedzieć, roku prawie że akademickiego, Uniwersytet Dzieci i być może też dzieci i rodziców, bo to jest, tak jak pani profesor mówiła, bardzo, bardzo mądre, żeby to był Uniwersytet Dzieci i Rodziców. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście, że dostaniecie za chwileczkę indeksy, czyli to jest bardzo poważna sprawa i myślę, że wszystkie te zajęcia i wykłady, które zostaną Wam zaproponowane, pozwolą Wam rozwinąć Wasze zainteresowania, Wasze pasje, bo jak wiemy, dzieci są otwarte, mają otwarty umysł, są chłonne wiedzy, chcą poznawać, chcą się rozwijać i myślę, że to będzie wspaniała okazja. Będzie to wspaniała okazja do nauki, ale też i do zabawy i to, co najważniejsze, rozwijanie pasji i zainteresowań. Bardzo dziękuję i Wadowickiemu Centrum Kultury. Bardzo proszę przekazać nasze podziękowania panu rektorowi i myślę, że to będzie wspaniała sprawa. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę, aby to było to, czego oczekujecie i dzieci, i rodzice.
A uroczystą inaugurację poproszę teraz panią profesor Kingę Łapot-Dzierwę.
Mam nadzieję, że ta propozycja, którą tutaj spotkacie, pomoże Wam w rozwijaniu Waszych zainteresowań, Waszych pasji, ale przede wszystkim będzie doskonałą zabawą i pokaże Wam, że nauka wcale nie jest smutna i taka bardzo poważna, że można tę naukę traktować jak dobrą zabawę. Czego Wam życzę, a przede wszystkim życzę Wam tego, żebyście odnosili same sukcesy.
Szanowni Państwo, teraz przystąpimy do takiej już części związanej z udziałem studentów w inauguracji, czyli na każdym uniwersytecie, kiedy jest uroczysta inauguracja, studenci, w większości tylko wybrani studenci, ale my tutaj zrobiliśmy tak, że wszyscy nasi studenci są wybrani, uroczyście otrzymają indeksy. Za chwilę to będzie, natomiast ja poproszę panią Monikę Glanowską, ponieważ ta młoda osoba będzie koordynatorem z naszego ramienia, jeśli chodzi o Wadowickie Centrum Kultury. Z nią proszę załatwiać wszystkie sprawy, natomiast w sekretariacie Wadowickiego Centrum Kultury pani Agnieszka Gadocha jest, można powiedzieć, w dziekanacie czy w lektoracie tego uniwersytetu.
Drodzy Państwo, witam wszystkich przyszłych studentów Wadowickiego Uniwersytetu Dzieci. Do naszego uniwersytetu zapisało się aż 113 dzieci, to jest bardzo, bardzo dużo, dlatego mam to zapisane aż na kilkunastu kartkach i będę to tutaj, no pozwólcie, ale przekładać i prosić tutaj kolejne osoby na scenę po odbiór indeksu. Zuzanna Stolarczyk, Donata Prażuch, Jakub Gołuchowski, Natalia Czapla, Przemysław Pindel, Nikola Ptaszek, Filip Płaszczyca, Borys Mikołajczyk, Dominik Rolka, Mateusz Tyl. Na inauguracji dzieje się taka bardzo ważna rzecz, jak ślubowanie. My, studenci Wadowickiego Uniwersytetu Dzieci, uroczyście ślubujemy być dziećmi ciekawymi świata i bezustannie dążyć do zdobywania wiedzy, dociekać źródła problemu, poszukiwać rozwiązań, służyć wiedzą i umiejętnościami innym, być prawdziwym odkrywcą i nie tracić naukowego zapału. To jeśli się zgadzacie, to 3, 4.
Pierwszy wykład, zatytułowany Co to jest uniwersytet, poprowadziła dr Ewa Żmijewska.
Dzisiejszy wykład chciałabym, aby był rozmową między wami a mną. Dlatego pozwoliłam sobie zejść tutaj na dół, mam mikrofon i będę was prosiła o budowanie tego wykładu razem ze mną.
Zacznijmy w takim razie od takiej kwestii. Przyjrzyjcie się i rozpoznajcie bohaterów tych trzech obrazków. Co jeszcze można o nich powiedzieć? Co ich łączy?
Są czegoś ciekawi.
Są czegoś ciekawi, no pięknie, no to jak my tak rozmawiamy dzisiaj, to ja jestem przekonana, że to będzie najlepszy uniwersytet dziecięcy w historii czwartej Rzeczpospolitej.
Kolejny wykład już za 2 tygodnie, a tematem zajęć interaktywnych będzie podróż przez muzyczny świat zwierząt.